Niezłe błoto, które spływają w dół. Wybieramy się na najwyższy szczyt Mauritiusa, Piton de la Petite Rivière Noire. Ma wysokość osiemset dwadzieścia osiem metrów. Startujemy z wysokości sześćset pięćdziesiąt, więc mamy do przejścia, jeżeli chodzi o przewyższenia, niecałe dwieście metrów. Szlak ma długość trzy przecinek trzy dziesiąte kilometra, czyli w obie strony to może być około siedmiu kilometrów. Trasa na najwyższy szczyt jest w Parku Narodowym Black Rivers Gorge National Park. Widzimy na ścieżce porytą glebę, to znaczy, że są tutaj świnie, dzikie świnie. Na początku szlaku ktoś zostawił kije do podpierania się, więc korzystamy. Nie mamy własnych kijów e, trekkingowych, więc <laughs> bierzemy takie naturalne. Myślę, że będą pomocne, bo jest ślisko dosyć na trasie. Niewielu turystów tutaj w tą stronę zmierza, na razie nikogo nie ma. I zagłębiamy się w gęstwinę. Już od samego początku jest <laughs> niezłe błoto. Myślę, że będziemy mieli obłocone buty i spodnie, tylko żeby się nie wywalić w to błoto. To jest najważniejsza tutaj sprawa. A brudne buty i spodnie to jest sprawa drugorzędna.
O. Przedstawiciela lokalnej fauny spotkaliśmy na szczycie. Coś w rodzaju jeża skrzyżowanego ze szczurem. Bardzo ciekawe i sympatyczne zwierzątko. Polecanym miejscem jest również Aleksandra Falls, czyli wodospady Aleksandry. Można zobaczyć trochę z boku, jak woda spada z dosyć wysokiej skały. Na miejscu jest mini wieża widokowa, z której można próbować się wychylić i coś zobaczyć, ale z góry to lepiej wygląda.
Mini.
Idziemy dalej krótkim szlakiem w stronę kaskady wodospadów. Mam nadzieję, że tam będzie ładniej niż tutaj na górze. Go! Bardzo fajna ścieżka. Na razie idziemy zboczem i mijamy co jakiś czas małe strumyki, które spływają w dół, ale stoimy zawsze na szczycie, więc nie widzimy tych wodospadów. Mam nadzieję, że ta ścieżka zejdzie troszeczkę w dół i będziemy mogli cieszyć się pięknym widokiem.
Długie te kroki. Ua.
Przepiękne miejsce. Nikogo tutaj nie ma. Wspaniały widok na ocean i na wybrzeże. Stoję teraz w miejscu, gdzie spada wodospad około sto pięćdziesiąt metrów w dół. Niesamowita sceneria.
Wszystkim polecamy to miejsce.
Pasja przygody. O, ta, tak wyglądają buty po wejściu na najwyższy szczyt Mauritiusa.